Siema, tu Wahacz. Niemal dwustukonna hybryda w nadwoziu samochodu z segmentu B za osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych w podstawie albo za lekko ponad sto tysięcy złotych w topowej konfiguracji, którą pokazuję na filmie, to właśnie nowe M G trzy Hybrid Plus, które na papierze prezentuje się naprawdę ciekawie i w rzeczywistości, przyznam, też jest ciekawie. Zapraszam na test. Pomimo dużej mocy, w przypadku M G trzy mamy do czynienia z typowo miejskimi gabarytami, ponieważ samochód ma czterysta jedenaście centymetrów długości i sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości. Producent starał się nadać temu małemu nadwoziu trochę więcej wyrazistości i patrząc z dowolnej strony można wychwycić mogące się podobać detale w postaci na przykład przetłoczeń na drzwiach. Tak jak inne debiutanckie w Polsce M G, trójka nie ma moim zdaniem jakiegoś mocno indywidualnego charakteru pod kątem projektu i wygląda trochę jak wygenerowana przez A I, no ale wciąż fakt zostaje, że może się podobać. W testowanej wersji Exclusive dostaje się aluminiowe felgi o rozmiarze szesnastu cali, które występują też w środkowej wersji Excite. Lakier Metallic zawsze wymaga dopłaty dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, jest to zresztą jedyna opcja płatna ekstra, bo poza nią wyposażenie różnicowane jest wyłącznie predefiniowanymi poziomami. Teraz chciałbym przejść do układu napędowego, bo jest on moim zdaniem najciekawszy w M G trzy, ponieważ mamy tutaj, jakby nie patrzeć, do czynienia z najtańszą hybrydą na rynku i spoglądając na parametry, konkretnie sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, również najmocniejszą. Tak auto przyspiesza od zera do setki. A tak od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Jak na takiego mieszczucha osiągi są rewelacyjne i przyznam, aż dziwnie się czasami czułem przyspieszając, bo żaden inny mały hatchback o kompletnie niesportowym przeznaczeniu, z jakimi miałem styczność, tak ostro tego nie robił. Zwraca to uwagę zwłaszcza na drogach szybkiego ruchu, bo tam M G trzy przyspiesza z nadspodziewaną łatwością. Jego układ napędowy opiera się o wolno ssącą benzynę jeden pięć, która sama generuje mało imponujące sto dwa konie mechaniczne, a sekret dynamiki samochodu tkwi we wspomagającym ją silniku elektrycznym, który ma aż sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Dostajemy też tutaj skrzyni biegów o jedynie trzech przełożeniach, przy czym ich wykorzystanie jest rozsądnie zaprogramowane, bo M G trzy w dużej mierze opiera swoje przyspieszanie o silnik elektryczny, zatem wciskając gaz, komputer nie musi od razu robić redukcji, najpierw do akcji wkracza elektryk, obroty spalinowca trochę rosną, a dopiero gdy trzeba wrzucany jest niższy bieg.
Jest to ciekawe rozwiązanie, bo gwarantuje brak monotonnego piłowania silnika znanego ze skrzyń bezstopniowych, a z drugiej strony rzadka konieczność zmiany biegów i też brak szarpnięć w trakcie tego procesu, jeszcze w połączeniu z upłynnianiem reakcji na gaz poprzez układ elektryczny, powodują, że wrażenia z jazdy są naprawdę pozytywne. Samochód może też sprawnie przyspieszać tylko w trybie E V, nawet przy pozamiejskich prędkościach bez wybudzania benzyny. To znaczy czterocylindrowego silnika, który jest kulturalny i też nieźle wygłuszony w kabinie. Wnętrze od szumów powietrza izolowane jest już gorzej. Mamy tutaj do czynienia z poziomem typowym dla małego autka i jadąc od około stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę hałas jest bardziej odczuwalny, ale sama benzyna pracuje rozsądnie i najbardziej czułem jej obecność jadąc w okolicach sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, gdzie komputer nie wie, który bieg wybrać i przyspieszanie nawet o jeden do dwóch kilometrów na godzinę skutkuje przełączaniem biegu, co może dziać się nawet co chwila i wtedy wyższe obroty czuć. Czasami też oczywiście benzyna pracuje, aby podładować akumulatory, ale jest to z grubsza powiązane z normalnymi obrotami potrzebnymi do jazdy. Równomierność przyspieszania w M G trzy nie jest idealna, to znaczy silnik elektryczny robi co może, ale przełączając biegi, siłą rzeczy wsparcie benzyny musi okresowo odczuwalnie zmaleć. Na szczęście wciąż oznacza to przejście z poziomu przyspieszania o nazwie bardzo dobre do dobre i brak szarpnięć. Całościowo przy cenie samochodu było dla mnie bardzo zaskakujące, jak udaną konstrukcję hybrydową zaproponowali Chińczycy. Tak jak wspominałem, w trybie E V można jeździć z wygaszoną benzyną. Dostajemy tutaj akumulatory o pojemności jeden i osiemdziesiąt trzy setne kilowatogodziny brutto, zatem na długie dystanse tylko na prądzie nie ma co liczyć, ale dzięki brakowi trzymania wysokich obrotów do ładowania akumulatorów, okresy jazdy poza trybem E V nie są za bardzo odczuwalne. Komputer tak zarządza energią, aby podczas normalnych podróży nie brakowało jej do przyspieszania i jest to tutaj najważniejsze. Sposób pracy hybrydy monitorować można na zegarach, jest on standardowy, jeśli chodzi o formę. Można też sprawdzać tam zużycie paliwa i samochód na zwykłych drogach poza miastem potrzebował średnio cztery do czterech i pół litra na sto kilometrów. Na ekspresówkach wyniki rosły do okolic sześciu litrów, a na autostradzie do siedmiu litrów. W Warszawie spokojnie uzyskiwałem okolice czterech i pół litra. We wnętrzu M G oferuje moim zdaniem udany projekt kokpitu. Pod szybie zalatuje mi trochę Hyundaiem Tucson, no ale ogólnie linie zgrabnie się tu ze sobą komponują, a całość wypada całkiem nowocześnie i zdecydowanie niebudżetowo. Szkoda tylko, że jest tak jednolicie ciemna. Materiały w kabinie trójki są twarde, wyglądają przeciętnie, ale też nie jakoś tandetnie, aby raziły w oczy, a też mamy pewne urozmaicenie. Tutaj jest wstawka z inną fakturą, a tutaj mamy w testowanym egzemplarzu przyjemnie prezentujące się elementy obszyte ekoskórą. Co istotne, jest ona też na podłokietnikach z odpowiednią porcją miękkości. Fortepianowej czerni nie ma zbyt wiele, największy obszar jest tutaj. Poza tym całość robi bardzo solidne wrażenie, jeśli chodzi o zmontowanie, żadnych niepożądanych dźwięków się tutaj nie usłyszy, nawet podczas takiego mocnego naciskania, więc jakość jest ok, taka jakiej można się spodziewać po małym, tanim samochodzie.
Zegary w testowanym modelu oparte są o siedmiocalowy wyświetlacz, niezbyt duży, ale z rozsądnie rozmieszczoną treścią, dzięki temu klarowny. Nie podoba mi się tylko to, że z lewej strony zawsze mamy informacje z asystentów bezpieczeństwa. Jeśli ktoś ich nie potrzebuje, no to i tak musi na nie patrzeć. Osobiście wolałbym, aby można było dostrajać nie tylko prawą stronę, ale i lewą i na przykład ustawić sobie wskazania układu hybrydowego z lewej strony, a komputer podróżny z prawej, a niestety tego nie można robić, no ale dostęp do tych najważniejszych informacji dotyczących jazdy wciąż jest tutaj łatwy. Obsługa komputera odbywa się przy pomocy krzyżaka z prawej strony kierownicy, który po wciśnięciu tego przycisku zaczyna sterować systemem audio i przyznam, czasami się myliłem, to znaczy zapominałem, czy steruję audio, czy właśnie komputerem i chyba wolałbym jednak, żeby po wciśnięciu tego przycisku na przykład sterowanie komputerem było aktywne przez dziesięć piętnaście sekund, a później zmieniało się na audio. Rozumiem zamysł konstruktorów i nie będę tego krytykował, ale dla mnie byłoby po prostu takie automatyczne przełączanie się na audio najczęściej wykorzystywane rozsądniejsze. Z prawej strony mamy też sterowanie telefonem, a z lewej dominuje obsługa tempomatu. Przycisków nie ma za dużo i ich rozmieszczenie jest przyjazne. Na kierownicy mamy też dwa programowalne przyciski, można nimi wyzwalać na przykład kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni albo zmieniać stopień rekuperacji energii. Jest również możliwość wyzwalania menu asystentów bezpieczeństwa i jest to najszybszy sposób, aby wyłączyć asystenta prędkości I S A. Dedykowanego przycisku do tej operacji nie znalazłem. Na tunelu środkowym nie ma zbyt wielu przycisków. Mamy wybór trybów jazdy, hamulec ręczny i to by było na tyle, ale dzięki tym programowalnym na kierownicy nie trzeba właściwie niczego więcej, ponieważ tam można sobie chociażby te kamery ustawić. Mamy też tutaj pierścień do wyboru jazdy do przodu czy do tyłu, ze zbyt moim zdaniem eksponowanym i łatwym do przypadkowego wciśnięcia trybem P. Idąc dalej, mamy dwa porty U S B, jeden w standardzie C, drugi A, jest też dwanaście wolt. U S B służy tutaj również do przesyłania danych Android Auto i Apple CarPlay, ponieważ te usługi działają niestety tylko przewodowo. Z tyłu mamy kolejne U S B, tym razem jeden port w standardzie A. Pod ekranem mamy rząd przycisków, część z nich służy do obsługi klimatyzacji, ale tylko do odparowywania szyb, wyłączania, włączania całego układu oraz odpalania menu ekranowego, z poziomu którego już trzeba zmieniać temperaturę, siłę nawiewu czy kierunek. Na szczęście to menu jest bardzo prosto zaprojektowane. Mamy także dedykowaną sekcję na ekranie domowym, gdzie można te podstawowe parametry dostrajać, więc wciąż wolałbym jakiś fizyczny panel gdzieś tutaj, no ale z tym, co dostaje się w M G trzy, też da się żyć. Poza klimatyzacją na ekranie domowym systemu inforozrywki mamy inne sekcje, których niestety nie można modyfikować pod kątem zawartości czy kolejności. Brakuje mi też z lewej strony mapy, aby ją wyświetlić trzeba odpalić ten moduł pełnoekranowo.
Menu główne jest w tym miejscu, a z lewej strony mamy linię przycisków ze skrótami do najważniejszych modułów, które jak widać ładują się szybko. Też ten interfejs jest nieprzekombinowany i przejrzysty moim zdaniem. Mamy także tutaj dużą ilość rzeczy, które można sobie dostroić, związanych z działaniem samochodu, biorąc pod uwagę, z jakim samochodem mamy do czynienia, za jaką cenę i jakiej wielkości. Jest to godne pochwały, że tak tutaj M G daje duży wybór. Co jest taki też dodatek jak belka wysuwana od góry. I ogólnie jest to moim zdaniem naprawdę udany system, nie jakiś rewolucyjny, ale taki, gdzie nie można się do niczego przyczepić. Na ekranie wyświetlać można też wskazania z kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, które oferują dobrą jakość, w tych pieniądzach trudno spotykaną konkurencji i też spore możliwości dostrajania widoków, wliczając w to ten trzy D. Niestety klasyczny widok z tyłu oparty jest o szerokokątną kamerę, która utrudnia ocenę odległości. Do tyłu patrzeć można również przez lusterko, które poruszyć można wyjątkowo lekko. Na szczęście jego przełączanie na tryb nocny nie zmienia pozycji, względem tego miałem obawy, no ale jest ok. Szkoda tylko, że przy ogólnym bogatym wyposażeniu w M G trzy nie może znaleźć się lusterko elektrochromatyczne. Tylna szyba samochodu jest niewielka, sporo pola widzenia zasłaniają zagłówki, z przodu z kolei podszyb jest mocno oddalony od fotela kierowcy, sprawia to, że maska jest niewidoczna i ciężej się manewruje, ale z drugiej strony trójka zdaje się być w kabinie wyraźnie większa niż sugerują wymiary jej nadwozia. Na jednoznaczny minus w hybrydowym M G zaliczyłbym za to regulację kierownicy tylko w płaszczyźnie góra-dół, bo brakowało mi drugiej osi i przy dobrze ustawionym fotelu kierownica była za daleko od rąk, na szczęście nie jakoś dramatycznie, no ale zdaję sobie sprawę, że dla części osób może być to wręcz dyskwalifikująca cały samochód wada. Pozostając przy negatywnych aspektach wrażeń z jazdy, dopowiem jeszcze o zbyt łatwo pojawiających się przypadkowych, niewielkich ruchach kierownicą w pozycji zero na drogach szybkiego ruchu, co w połączeniu z niezłą bezpośredniością układu kierowniczego powoduje, że auto ma tendencję do lekkiego myszkowania po pasie. Znowu nie jest to tragedia i jeździć można, ale dałoby się to zaprojektować lepiej, konkurencji się udało. Na szczęście jadąc wolniej już ten efekt znika i ogólnie M G trzy prowadzi się neutralnie. Nie stara się być sportowcem, ale nie ma też jakiegoś gumowego zachowania, opór kierownicy również nie jest za mały, ogólnie solidny poziom jak na model tego typu. Pod kątem zawieszenia mamy ukierunkowanie na komfort, co dobrze pasuje do ogólnego charakteru samochodu, ale też nie do przesady jest ten komfort, bo na zakrętach pokonywanych normalnie jakichś nieprzyjemnych wychyleń nie ma. Na wady, które wymieniłem, można popatrzeć trochę łagodniej, bo mówimy o samochodzie kosztującym, tak jak wspominałem, od osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu złotych. Testowany egzemplarz jest droższy i kosztuje z lakierem Metallic sto trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, ale układ napędowy czy jezdny M G trzy oferuje zawsze taki sam.
W cenniku dostaje się trzy wersje wyposażeniowe. Bazowy standard jest specyficzny, bo z jednej strony oferuje adaptacyjny tempomat i sporo innych asystentów bezpieczeństwa, czujniki parkowania z kamerą cofania, nawigację z największym dostępnym ekranem czy automatyczną klimatyzację, a z drugiej nie ma tam tylnej wycieraczki, górnej półki w bagażniku czy skóry na kierownicy. Tego ostatniego nie ma też w środkowym Excite, ale tam dochodzą, poza wycieraczką i półką, aluminiowe felgi, dodatkowe głośniki z tyłu i kilka innych drobiazgów, które jednak nie uzasadniają moim zdaniem dopłaty sześciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych. To znaczy osobiście, gdybym myślał o tym aucie, to albo brałbym podstawowy standard, aby było jak najtaniej, albo dopłacił już do testowanego Exclusive, bo tam za kolejne sześć i pół tysiąca złotych dostaje się względem Excite między innymi kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, podgrzewane fotele i kierownicę, dostęp bezkluczykowy, lepsze światła czy czujnik deszczu, więc dużo. W każdym razie, bez względu na wybraną wersję, cena jak za niemal dwustukonną hybrydę jest intrygująca. Gdyby ktoś zdecydował się na topowe M G trzy skonfigurowane tak jak egzemplarz testowy, to może mieć je również za tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie w wynajmie długoterminowym w ofercie partnera Wahacz T V firmy Carlis Polska. Taka rata jest możliwa przy czteroletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów dwadzieścia tysięcy, a dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie kod Wahacz Free można mieć podstawiony dowolne wybrane auto pod wskazany adres. Link do oferty wraz z kodem do skopiowania jest w opisie filmu. Oświetlenie kabiny M G trzy jest proste, nie ma żadnych dekoracyjnych dodatków, a instrumenty pokładowe podświetlone zostały na kolor biały, z jednym powiedzmy ekstrawaganckim wyjątkiem w postaci wybieraka biegów. Na ekranach mamy lekkie niebieskawe akcenty, które dobrze komponują się z bielą, którą spotkać można czy to na desce rozdzielczej, czy też na kierownicy, więc jest przejrzyście, bez żadnych fajerwerków. Niestety na drzwiach tylko sterownik szyby kierowcy doczekał się swojej lampki, innych braków nie ma. Z przodu w M G trzy mamy dosyć proste, ale tworzące trochę powiedzmy groźne spojrzenie światła pozycyjne wykonane w technologii L E D. Kierunkowskazy są niestety żarówkowe, ale przynajmniej zgrabnie wkomponowane w otoczenie. W kierunkowskazach w bocznych lusterkach są za to L E D y. Z tyłu jest tak jak z przodu, to znaczy mamy diodowe światła pozycyjne o całkiem przyjemnym, przyznam, wzorze, a w ich sąsiedztwie mniej nowoczesne kierunkowskazy oraz podświetlenie tablicy rejestracyjnej z żarówkami. Całościowo jednak trójka, biorąc pod uwagę jej segment i ceny, wypada moim zdaniem po zmroku ok. Aby mieć L E D y z przodu, zdecydować się trzeba na topową wersję Exclusive, w pozostałych dostaje się niestety halogeny. Diodowe światła z egzemplarza testowego oferują jednak dobry poziom. Nie są to jakieś budżetowe konstrukcje w odbłyśnikach, tylko soczewkowe z dobrą precyzją odcinania obszaru jasnego od ciemnego. Mogłyby dawać trochę dłuższy snop światła, ale to co jest przed samochodem jest oświetlone z dużą mocą. Światła nie są wyposażone w żadne funkcje adaptacyjne.
Na tylnej kanapie, gdy mam ustawiony przedni fotel pod siebie, to na kolana mam minimalny, ale jednak zapas wolnego miejsca, stopy też mogę swobodnie trzymać. Nad głową, gdy się nawet konkretnie wyprostuję, to dzięki temu, że linia dachu tutaj się podwyższa, to nie mam kontaktu z podsufitką, więc mógłbym sobie naprawdę tutaj spokojnie podróżować. Tunel środkowy jest w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa nie została wyposażona w rozkładany podłokietnik, nie ma też tutaj niestety dzielonego oparcia, więc jeśli chcemy je złożyć, to trzeba to zrobić od razu w całości. Pojemność bagażnika w M G trzy to dwieście dziewięćdziesiąt trzy litry, dostajemy w nim niski próg załadunkowy, niezbyt dużych rozmiarów otwór, no ale po aucie tego typu nie ma co oczekiwać cudów, a także regularne kształty. Na bocznych ściankach mamy z lewej strony ledową lampkę, co jest całkiem ciekawe, biorąc pod uwagę, że podświetlenie tablicy rejestracyjnej czy na podsufitce w kabinie jest żarówkowe. Z prawej strony jest już mniej ekscytujący haczyk na jakieś torby. Pod podłogą obecny jest zestaw naprawczy i nietypowo akumulator. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to dziewięćset osiemdziesiąt trzy litry. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń dostaje się podłogę z wysokim uskokiem. Podsumowując, M G trzy okazało się być lepszym samochodem niż sądziłem. Patrząc na suche dane silnika i zestawiając je z ceną, myślałem, że musi być tutaj jakiś haczyk i w sumie go nie znalazłem. Można oczywiście mówić, że jest nim chińskie pochodzenie, świeża na rynku marka i tak dalej, ale patrząc wyłącznie na M G trzy, to jest to naprawdę udane małe auto. Zdecydowanie nie idealne, ale takie, którym spokojnie można jeździć, a dzięki wyróżniająco się mocnemu układowi hybrydowemu można postrzegać je za bardziej uniwersalne i międzymiastowe niż słabsza konkurencja, bo dodatkowe konie mechaniczne, na przykład na autostradzie, naprawdę robią różnicę w kwestii komfortu psychicznego. I to wszystko, co przygotowałem o hybrydowym M G. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z polskiej ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!